Agnieszka Woźniak Starak uderza w Krzysztofa Rutkowskiego. Czas na zakaz. Agnieszka Woźniak Starak nie wytrzymała. Jeden wpis na Instagramie i już wiadomo, że jej cierpliwość wobec pewnych zachowań w show biznesie właśnie się skończyła. Uderzyła prosto w Krzysztofa Rutkowskiego. Bez owijania w bawełnę. Agnieszka Woźniak Starak nie wytrzymała i postanowiła zareagować. Jej komentarz w mediach społecznościowych to nie tylko przytyk w stronę Krzysztofa Rutkowskiego, ale też mocny apel do internautów. Dziennikarka zwróciła uwagę na stylizację detektywa, z której on wydaje się być wręcz dumny. Agnieszka Woźniak Starak dosadnie skomentowała Krzysztofa Rutkowskiego. Agnieszka Woźniak Starak znów zabrała głos w sprawie praw zwierząt. dwudziestego drugiego października prezenterka opublikowała na swoim Instastories zdjęcie Krzysztofa Rutkowskiego w ogromnym, naturalnym futrze. Nie pozostawiła wątpliwości, co o tym myśli. Kiedy zastanawiasz się, kto w dwa tysiące dwudziestym piątym roku nosi jeszcze naturalne futra i nagle widzisz to. Napisała Woźniak Starak, dodając hasztagi Karol nie wetuj i czas na zakaz. Gwiazda T V N od lat walczy o prawa zwierząt. Prezenterka znana jest z ogromnego serca do zwierząt. Od lat angażuje się w akcje charytatywne, współpracuje z fundacjami, nagłaśnia historie porzuconych czworonogów i sama daje dom tym, których nikt nie chciał. Nie ma sensu, żeby maltretować zwierzęta. Kto dziś nosi futra? Umówmy się, to już obciach, mówiła niedawno w pytaniu na śniadanie. Agnieszka Woźniak Starak żartuje z Szymona Hołowni. Jej komentarz podbija sieć. Podczas programu w T V P zwróciła się też z apelem do prezydenta Karola Nawrockiego, by nie wetował ustawy o zakazie hodowli zwierząt na futra. Panie prezydencie, apeluję cały czas, to są ważne dla nas wszystkich ustawy. Szczególnie ustawa antyfutrzarska, która przeszła tak miażdżącą większością głosów ponad podziałami, że wszyscy chyba liczymy na to, że pan ją podpisze również ponad podziałami, powiedziała. Agnieszka Woźniak Starak ma ważny apel do Karola Nawrockiego. Agnieszka Woźniak Starak wystąpi w Tańcu z Gwiazdami? Krzysztof Ibisz powiedział to wprost. Krzysztof Rutkowski chwali się futrem. Prezent od żony.
Tymczasem kilka dni wcześniej Krzysztof Rutkowski pochwalił się w mediach społecznościowych filmem, w którym dumnie prezentował się w naturalnym futrze. Zobaczcie futro, jak wygląda. Doskonale skrojone, uszyte na zamówienie. Oczywiście jest to prezent od mojej żony. Inne żony niech biorą przykład, mówił detektyw w nagraniu.